Podejdźcie tutaj, skręćcie ten chłopak.
I przyszliście sobie zwiedzić, tak, naszą komendę.
Popatrzcie, jak pracują policjanci w różnych wydziałach. Dobrze. Moi drodzy, ja tylko sobie zerknę, czy nie będziemy przeszkadzać. Otworzę drzwi, żebyście sobie... Za mną powolutku. To się ślad obuwia. Ale są też inne ślady, jak sami zobaczycie. Odlewy gipsowe i nie tylko. Co to jest za ślad?
Czego to może być ślad? Kto się domyśla?
Buta.
I panowie zajmują się przede wszystkim czym? Zbieraniem śladów, które pozostawili przestępcy na miejscu zdarzenia. Tak? Zabezpieczaniem tych śladów.
Wam opowie kilka słów na temat pracy psa policyjnego, tak? To jest bardzo ciekawe, także słuchamy, kolega opowiada, proszę.
Dzień dobry dzieci. Na imię mam Sebastian. Jestem przewodnikiem psa służbowego. Pracuję razem z tym pieskiem. Jest to piesek o imieniu Demon. Piesek ma 5 lat, więc chyba jest w podobnym wieku do swoim noskiem, swoim węchem potrafi wytropić takie osoby. Pokażę Wam kilka rzeczy.
Drodzy, no, mamy też do czynienia z czym? Co to jest, moi drodzy?
Kolczatka.
A skąd wiesz?
No bo...
Masz rację, słuchaj, nie musisz mi tłumaczyć. Tak, to jest kolczatka, słuchajcie. Mam tutaj w ramach zabezpieczenia, żeby nikt się nie ukuł ta oponę i jeżeli na przykład policjanci ścigają jakiegoś pirata drogowego czy złodzieja, pracują, w jakich warunkach pracują, jakim sprzętem się posługują, to mogliśmy Wam dzisiaj zaprezentować i mam nadzieję, że podobało Wam się spotkanie. Zapraszamy Was.